Jedna naprawdę drobna rzecz, a potrafi zmienić całą stylizację. Nie żartuję. Chodzi o fryzurę. Zobaczcie, na ten moment niestety moje włosy już są zbyt długie i ta czupryna po prostu jest rozwalona. Nie wygląda to do końca estetycznie. Za chwilę udam się do fryzjera. Dla was to będzie dosłownie moment i zobaczycie, jak dokładnie w tej samej koszuli będę się prezentował po drobnym podcięciu włosów. Także witam ponownie. Co prawda dla was to, tak jak mówiłem, było dosłownie mrugnięcie. Dla mnie ponad półtorej godziny, ale wracam, aby pokazać wam pewien bardzo interesujący efekt. Zobaczcie. Podcięte włosy, ale już zdecydowanie lepiej się to prezentuje. Podkreśla bardziej elegancję, styl, a nie jak wcześniej z po prostu odstającymi włosami. Słuchajcie, naprawdę bardzo prosta rzecz. Zdaję sobie sprawę, że korzystacie z fryzjerów. No ale pamiętajcie, to jest jedna naprawdę prosta rzecz i to chodzi o kontekst. Tu nie chodzi o tu właśnie tą zmianę fryzury, ale żeby zmieniać pewne rzeczy, podkreślać pewne rzeczy drobnymi zmianami, a nie od razu jakimiś wielkimi, wywrotowymi, rewolucyjnymi zmianami. Na przykład ja nie zmieniłem koloru moich włosów. Ja nagle nie zacząłem nosić jakieś specyficzne koszule. Wszystko pozostało tak samo. Ta sama koszula, tylko zmiana fryzury. Słuchajcie, podobny efekt zmiany na lepsze możemy zauważyć chociażby zaczynając używać perfum, zaczynając używać perfum z wyższej półki, z lepszych jakościowo składników, czy też używając perfum niszowych. To samo dotyczy się chociażby skórzanych pasków, zamiast jakichś pseudo skórzanych, które tak naprawdę po dwóch, trzech użyciach są do wyrzucenia. To samo tyczy się chociażby czystych butów. Także drobne elementy, a naprawdę mają ogromny wpływ na wasz wizerunek. Także tym prostym materiałem chciałem po prostu takie kwestie przekazać. Serdecznie dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich, którzy subskrybują kanał, jak i tych, którzy właśnie zaczynają subskrybować kanał. Oczywiście proszę o zostawienie łapki w górę, żeby motywować do kolejnych odcinków. Pozdrawiam serdecznie.